Dzień dobry, dzisiaj e, prezentuję ziemniaki na balkonie, tutaj w takiej donicy. Donica stała, stoi w wiaderku, żeby tam woda się nie przeciekała. W taki sposób w tej chwili wyglądają te liście. One już zżółkły mocno i tutaj się łamią. I postanowiłam dzisiaj podebrać troszkę ziemniaczków. O, jeden ziemniaczek, oni wystają. Tu jest jeden malutki, to, to go zasypię. No i tu taka grula fajna. Proszę bardzo, następny. Teraz będziemy dalej szukać. O, następny ziemniaczek. Ja postanowiłam zostawić krzak jeszcze, bo a nuż widelec, a ten to jest stary, ten to jest z niego rodził. O, tutaj czuję następny ziemniaczek. Yy, zostawię po prostu, dlatego że może tam jeszcze te malutkie będą chciały rosnąć. O, taki na przykład tu jest malutki. To ja go zostawiam i podbieram inne, tak? Tutaj też jest malutki, czuję pod ręką. To jeszcze niech one sobie podrosną. Tu coś czuję, ale to jest chyba grula ta stara. Tak. No, prawdę mówiąc, to tak już nie... Ach, tutaj też chyba coś starego. No nie wiem, chyba to na tym by był koniec. Chciałabym to wszystko wywalić, a trochę nie chcę, ze względu na jeszcze, jeszcze może rodzić, nie? No dobra, to dzisiejszy zbiór chyba tylko tyle. Pięć fajnych ziemniaczków. Zobaczymy, co dalej będzie. Dziękuję.